Zacznę od gratulacji dla trenera, dla zespołu Chojnic, <clears throat> że zwyciężyli w dzisiejszym dniu i zdobyli te trzy punkty. Natomiast no, no, no smutny jestem, bo liczyłem, że będziemy punktowali regularnie na własnym boisku. Zdawaliśmy sobie sprawę, że to jest wymagający rywal, że do tej pory słabo punktował, ale dobrze grał. No niestety piłka jest taka troszkę no, niewymierna zawsze i, i, i gdzieś tam tracąc bramkę w początkowej fazie, stwarzając sobie dość dużo sytuacji w meczu, uważam, że, że mogliśmy spokojnie jeszcze odrobić straty w postaci dwóch bramek, a nawet i, i, i strzelić kolejną. Także oczywiście narażając się na, na, na kontrataki, podejmując pewne ryzyko, tak się mecz ułożył, że przegrywaliśmy dwa do zera i nie mieliśmy czego bronić, dlatego, dlatego gdzieś odważniej <clears throat> postanowiliśmy zaatakować, no i, i, i nie ustrzegliśmy się oczywiście no, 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 też sytuacji ze strony przeciwnika. To jest, to jest jakby normalne w futbolu, że jak większe, większe siły przeznacza się na ofensywę, no to, no to, no to gdzieś tam się naraża w defensywie, ale no, no co boli, to boli trochę skuteczność, tak, bo i takiej przysłowiowego szczęścia uważam, że zabrakło, bo piłka kilkukrotnie gdzieś tam skakała, tańczyła, no nie było, nie było komu jej wepchnąć do bramki, zabrakło trochę takiej determinacji, pazerności, ustawienia odpowiedniego się i przewidywania przez zawodników, co mogłoby spowodować zdobycie gola i, i na pewno dziś mielibyśmy inne nastroje i, i nie bylibyśmy zmartwieni tym faktem, że przegraliśmy. Fakt jest taki, przegrywamy mecz i zostajemy z czterema punktami. Natomiast już w środę mamy kolejny mecz z Tolkanem Ząbki i musimy się jak najlepiej do tego meczu przygotować, żeby, <clears throat> żeby odrobić tą stratę punktową.
Duże brawa dla mojego zespołu. Oczywiście za, za całe spotkanie. Myślę, że plan, strategia na ten mecz nie to, że się udała, ale mówię, no po to, po to mamy taki zawód, że musimy myśleć, musimy analizować i pewnie gdzieś tam próbować coś, coś zaskoczyć przeciwnika albo utrudnić życie. W pierwszej połowie stworzyliśmy sobie jeszcze dobre dwie sytuacje, już pomijając oczywiście stały fragment, czy dwa stałe fragmenty dobrze bite przez, przez moich zawodników. No co, spodziewałem się trudnego meczu. Myślałem, że Tomek wyjdzie dwoma napastnikami i, i uczulałem swoich zawodników. Pod tym kątem trenowaliśmy dużo w tym tygodniu, dużo długich piłek, że będą zbijać, bo ta współpraca Paweli i Giuseppe yy, widziałem na dobrym poziomie, tak? Wymienność, yy, współpraca, zbieganie. Yy, dlatego Taki był plan, ale mówię, no, zmienił się oczywiście troszeczkę inne zadania szybko w szatni, co możemy ewentualnie zrobić. No wiadomo, no, w drugiej połowie Olimpia nas troszeczkę, jak to się mówi, zdusiła przed, przed własne pole karne, ładny strzał. No, tragedia, jeśli chodzi o zachowanie, no bo mu, uczulam zawsze, że, że od boku jakby jest dorzutka, to mamy czas, żeby się ustawić, natomiast do środka jest to bardzo niebezpieczne, obojętnie czy ktoś ma lepszą nogę, czy, czy słabszą. I, i tak straciliśmy bramkę. Mówię, no cieszymy się, mamy pierwsze zwycięstwo, bo graliśmy dobrze w Legnicy, fragmenty yy, dobre w Bełchatowie, mecz w Sandecji to oczywiście gdzieś tam można usprawiedliwiać po, po wygraniu Pucharu w Gdyni, po ciężkim meczu w stu dwudziestu minutach. I tyle, także, także myślę, że może, może nie, nie powiem tak, że zasłużone, tak, że, że to, natomiast mówię, oddaję honor chłopakom, wypruli się dzisiaj i, i myślę, mówię, że wypełniali zadania, jakie mieliśmy zrobić i dlatego dzisiaj w Grudziądzu wygrywamy.